Dzisiaj na Komisji Budżetowej Parlamentu Europejskiego zaproponowałam moje priorytety budżetowe na rok 2011. Bardzo bym chciała, aby w roku budżetowym 2011 Unia Europejska w sposób szczególny zwróciła się ku młodzieży. Młodość to taki czas, kiedy przechodzimy z pracy, kiedy przechodzimy do pracy, przechodzimy z edukacji do pracy. Czy to oznacza założenie swojej firmy, czy szukanie pracy na rynku pracy. Jest to trudny moment, moment przełomowy. Bardzo bym chciała, aby Unia Europejska spojrzała na tą kwestię, aby budżet na 2011 rok przewidział nowe, innowacyjne środki pomagające młodym ludziom w tym trudnym momencie. Młodzież to także coraz bardziej rzadkie dobro naturalne w Unii Europejskiej. Młodych ludzi jest mało. Tym bardziej warto pomagać ich, widzieć młodych ludzi jako świetną inwestycję na przyszłość, inwestycję także na dzisiaj. Mam nadzieję, że uda mi się przekonać innych parlamentarzystów, że młodzi ludzie są ważni, że warto w młodych inwestować i że będzie to widoczne w budżecie na rok 2011.